Witajcie z tej strony Filip H D. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy z Filipem, y, Minecraft z Filipem. Dzisiaj idziemy sobie do tego starego świata. Tak. Pan Jezus zapowiedział. Aha, tu jest portal. Nie potrzebuję was. Zmykajcie stąd. No i co? Tu jest portal i tu mamy mapka Escape, Filipowski świat i wakacje. Trzeba kliknąć prawym przyciskiem myszy i już wejdziemy. Dobra, bierzemy Filipowski świat. No, świat się wczytuje. No i jesteśmy na miejscu. Wciąż pamiętam ten stary świat. O, przejdziemy się konikiem, tylko nie wiem, czy on jest. O. Jesteś koniku. Smycz mu nie pomoże. Pamiętam, smycz nie pomoże. I tak ucieknie. Taki bóg gry. Pamiętam, jak Creepery wysadziłem mapkę i tutaj tam zrobiłem demolkę. To idziemy. Hm. Pamiętam wszystko. McDonald's, K F C, ale jest... Pościmy akurat. Możemy zjeść tylko mięsko nadal. Kaplica. O, udało się skoczyć. Wcześniej mi się nie udało. No, akurat pamiętam ten mur.
No, jedź, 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 jedź. Jedź. O, pobór opłat. Trzeba mieć pieniążki, uwaga. Mm, nikogo nie ma, możemy przejść dalej. O, pamiętam tego Filipa H D. Wszystko pamiętam. O. Akurat się nie odświeżyło po roku. Bo krzyże widać. Ale jeszcze, bo pomodlimy się i problem zostanie rozwiązany. Natychmiast. Ciężko mi się ruszać po tych klifach. Dzień dobry. Dzień dobry, Filipie. Dzień dobry. O, ale miejsce. Muszę chyba poszukać Pana Jezusa. O, to tutaj. Uwaga! W związku z corocznym Wielkanocą Pan Jezus Chrystus znowu zostanie ukrzyżowany i przyjdzie na świat. No tak, taka jest nasza tradycja. Są tutaj sztandary, no to musimy go poszukać. No dobra, szukamy Pana Jezusa. Gdzie on może być? Aha, zdaje się, że... Wiem, gdzie on już jest. Poznaję. Pan Jezus może by... jest na górze. Może. O. Tu jesteś, Panie Jezu. Dzień dobry, Panie Jezu. Dzień dobry, Panie Filipie. Czy my się znamy? Oczywiście. Poznałem Pana Jezusa z roku temu. Nie rozumiem, skoro Pan Jezus w niebo wstąpił, to czemu znów Pan wstąpił na ziemię? O, bo taka jest tradycja. Jestem nowym Panem Jezusem Minecrafta. Oczywiście, tak naprawdę dwa tysiące lat temu też był Jezus taki jak ja, tylko że teraz jestem corocznym. Taka jest, taki jest mój los. Oto palemka dla ciebie. Nie, niczego cię nie chcę, Jezu. Spokojnie. Nie muszę handlować. Zatrzymaj sobie tę palemkę. Pamiętasz coroczną tradycję? Dziś, w Wielki Czwartek, pójdę do ogrodu oliwnego pomodlić się przed Jezusem. Będę katowany w Wielki Piątek, ukrzyżowany i umrę. W Wielką Sobotę będzie składanie pokarmu, a w Wielką Niedzielę, czyli Wielkanoc, zmartwychwstanie. Trochę smutna historia. Wielki Czwartek co mam robić? Miałem nakarmić uczniów, ale ty to zrobisz, bo ty jesteś najlepszy, masz patent. Ja pójdę do ogrodu oliwnego się pomodlić się przed śmiercią. Zgoda, Panie Jezu.
Może lepiej powiedzieć uczniom. Uczniowie będą o tym wiedzieli. Dobra. Cóż, to muszę zająć jakieś miejsce. Aha, zatrzymam sobie tę palemkę. No dobra. No i co? Teraz zaczyna się Wielki Poniedziałek, ale jeszcze pogadam sobie z Jezusem, bo on będzie tam siedział, tak pilnował. Chyba zapomniałem czegoś go wysłuchać. Panie Jezu, yy, coś chciałeś mi powiedzieć? Jasne. Wczoraj, żeby mieli pretekst do mojego ukrzyżowania, musiałem rozwalić targowisko, bo zrobili taki bazar, że zamiast się pomodlić, to chyba zobaczyłem jeszcze jedną kobietę, która dała ostatnie swoje oszczędności. Ta postąpiła normalnie, a inni próbowali kupować i robić targ, jakby nie wierzyli w Pana Boga. A teraz czekajcie na moje wybawienie. Dobra. Jak mówiłem, co roku będzie to samo. Tutaj trzymam chleb i wino, nakarmić Pana Jezusa. Może się trochę porozglądam, a teraz widzimy się w kolejnym odcinku w tym wielkim tygodniu. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.